Województwo lubuskie dostanie z Unii Europejskiej na realizację Regionalnego Programu Operacyjnego Lubuskie dwa tysiące dwadzieścia dziewięćset sześć milionów euro. Spora część tych środków przeznaczona jest na transfer wiedzy do biznesu, specjalistyczne badania i innowacje. siedemnastego marca w Centrum Logistycznym Parku Naukowo-Technologicznego odbyło się spotkanie władz województwa i Uniwersytetu Zielonogórskiego oraz przedstawicieli parku. Głównym tematem rozmów była perspektywa rozwoju działalności Parku Naukowo-Technologicznego w najbliższych latach.
Znajdujemy się w miejscu no, niezwykle ważnym dla nowej perspektywy. Nowa perspektywa to inwestowanie w umysły, transfer wiedzy do biznesu, to nowoczesne technologie. Stworzyliśmy w tym okresie programowania infrastrukturę. W nowym oczekujemy, że uniwersytet, nasze centra, instytuty nowoczesnych technologii otworzą się na gospodarkę.
Warunkiem rozwoju parków naukowo-technologicznych jest współpraca z firmami. W nowej perspektywie finansowej Unii Europejskiej to przede wszystkim przedsiębiorcy mają dostawać granty, aby mogli zlecać badania ośrodkom akademickim, uczelniom i parkom naukowo-technologicznym. Uniwersytet deklaruje, że jest gotowy podjąć to wyzwanie, dlatego podczas spotkania z władzami województwa szczegółowo przedstawiono konkretne plany.
To było nie tylko opowiadanie, co mamy, ale że były bardzo pozytywne efekty dyskusji, co chcemy robić, z kim chcemy robić i z czego finansować.
W Parku Naukowo-Technologicznym Uniwersytetu Zielonogórskiego powstały cztery centra naukowo-badawcze oraz inkubator przedsiębiorczości. W niedalekiej przyszłości ma to być miejsce synergii nauki i biznesu. Już teraz rodzą się tutaj pierwsze inicjatywy wspólnych naukowo-biznesowych przedsięwzięć.
Nasze centrum planuje zaoferować przedsiębiorcom z regionu. Głównym odbiorcą naszych usług jest sektor małych i średnich przedsiębiorstw. Planujemy umożliwić im dostęp do urządzeń, technologii, oprogramowania i wyposażenia laboratoryjnego w skali nie, niespotykanej w regionie. Mamy bardzo dużą i uzasadnioną nadzieję, że będzie to owocowało bardzo szybko, dużym rozwojem, powiedzmy, technologicznym tych, tych jednostek.
Nasza działalność jest ukierunkowana na obszar nauk technicznych, biologicznych i medycznych, a więc dajemy zaczyn, początek na zainteresowanie medycyną i działaniami okołomedycznymi w naszym regionie. Koncentrujemy się na nanomateriałach, które będą miały zastosowanie w medycynie, ale też myślimy po cichu, że być może przy dużym wysiłku uda się nasz uniwersytet wzbogacić o kolejny kierunek studiów, a mianowicie kierunek lekarski.
Współpracują tutaj dwa wydziały, czyli Wydział Budownictwa, Inżynierii Lądowej i Budownictwa i Wydział Elektrotechniki, Informatyki i Telekomunikacji w zakresie dotyczącym Zagadnień związanych z elektrotechniką. Bazujemy na dotychczasowych doświadczeniach Instytutu Inżynierii Elektrycznej. Możemy się tutaj pochwalić już ponad dwunastoletnim doświadczeniem we współpracy z firmami regionu. Poza tym Instytut Inżynierii Elektrycznej współpracuje z, wierom, z wieloma firmami, nie tylko regionalnymi, ale i znanymi w kraju w zakresie systemów związanych z budynkami inteligentnymi.
Pierwsze wspólne projekty badawczo-rozwojowe naukowców z przedsiębiorcami ruszą w centrach w połowie roku. Z kolei inkubator przedsiębiorczości zacznie prosperować już na przełomie kwietnia i maja.
Mamy firmy, które się pytają, już nawet testują nasze centra, czy da się funkcjonować, jak się da funkcjonować i no, pierwsze głosy są bardzo pozytywne.